Siemano ludziska! Zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinku w serii Zagrajmy w Europa Universalis 4. Dzisiaj przywitałem się z wami inaczej, chociaż to było troszkę lamerskie, ale nie szkodzi. Podbijajmy dalej Skandynawię. Wiecie, czego od niej zażądam, wiecie doskonale, bo to jest coś, co by ją upokorzyło. To coś mogłoby ją zabić. Zabić, może nie zabić, ale bym chciał, żebyście to zrobili. Wasalem być nie możecie moim, za to możecie uwolnić Norwegię. Norwegię, Norwegię, Norwegię. Musicie ją uwolnić, chociażbyście się mieli zesrać. Norwegia musi być nowym, wolnym państwem. I mnie to nie obchodzi, czy wam się to podoba, czy nie. Norwegia powstanie. Takie małe rymy. Jest dokładnie za 10 ósma, więc nasz odcinek będzie trwał około 25 minut, czyli tradycyjnie, żeby nie przedłużać, żeby nie przeciągać, będziemy nagrywać tym razem z zegarkiem w ręku, żeby nie było znowu problemów. Co tam dalej? Co tam dalej? Co wy byście chcieli? Czy Wielka Brytania podpisze pokój? W sumie Wielka Brytania mamy w dupie, bo nic się tam nie dzieje. Nikt jej nie podbija, nikt nie chce podbić. Nikt się tam nawet nie kwapi podejść. Ruszamy dalej. Tak, tu mamy... Chciałbym wam dać generała, takiego, który wam pozrzucałby czapki z głów i takiego generała właśnie dostaliśmy. Pierwszy mój dwugwiazdkowy generał, którego otrzymuję bez problemów na życzenie od tak, dobra, wy tego sobie w sumie podarujemy. Lepsze stosunki z czasem plus 30%. No czas skończyć te humanistyczne idee, bo już się to trochę przeciąga. Nie możemy wiecznie mieć i tych idei niedokończonych, więc zainwestuję punkciki w <laughs> tę otóż ideę. Rozwijanie idei, bo właśnie jestem troszkę zacofanym murzynkiem. Bez urazy do murzynów, żeby nie było. To się takie po prostu przyjęło i tak się mówi. Zbyt wielu przywódców militarnych zaraz jakiegoś wykopię. Nie bójcie się. Nawet już wiem którego. Albert Kurycki. Jest taki. To jesteś chyba ty, bo ty masz mało Albert, więc ty jesteś Albertas. Sorry, Albertas. Ty jesteś Albertas Kurycki. Więc ty przestaniesz być niedługo dowódcą. Tylko skończ obleganie. Tu jest armia. Tu mogę was w sumie do... O, ruszcie. Niech tam wam będzie. Wy też możecie, ale też się ruszcie. Wam to słabo idzie, nie? No, jesteście ciotki.
Tak, dowódcy, ty będziesz dowódcą zwycięskiej armii, która podbije, zwycięży z armią szwedzką, a jednak nie zwycięży. Boże jedyny, jak możecie przegrywać, mając dwukrotną przewagę? Macie dodatkowy ostrzał, macie dobrego generała. No, mam nadzieję, że wygracie. Macie przewagę, macie wszystko, czego by zapragnęła armia wyzwolenia Norwegii. To nie będzie za mało? Czy to nie będzie za słabe? Więc mam nadzieję, że nie. Anulujecie traktaty z Nową Holandią, Twerem, ze wszystkimi. To jest mój pokój. Czy wam się to podoba, czy nie? Musicie go zaakceptować. Oblegamy, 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 oblegamy. Nie wejdziemy na tamte tereny. Brakuje nam tych dwóch fortów, więc nie będziemy anulować traktatu z Twer. To Twer anuluje traktaty z wami. Ha. Taka mała dygresja. Nie, tam nie idziecie, bo wy zaraz tam giniecie. Jesteście ciapkami, które mało... A, o Jezu, tu się kiszą wojska. Boże święty, Boże, Boże, czy ty widzisz i nie grzmisz? Czesi mi nie dadzą przemarszy, chociaż... Dadzą mi przemarsz, jak tam ze stosunkami, myślę, że nawet spoko. Czesi daj mi przemarsz, da mi teraz... Czy ktoś jeszcze co, od kogo on potrzebował jeszcze przemarszu? No, dupa. I tam stańcie. Nigdzie nie idziecie. Właśnie pokonaliśmy kolejną armię szwedzką. Gdzieś tam sobie poległa, ktoś mi umarł, jest nim nasz wspaniały dyplomata, damy cię reputacja dyplomatyczna. Tak jest, tak ciebie chcę. Lekcja musi trwać. Za dużo generałów. Przede wszystkim za dużo generałów. Reputacja dyplomatyczna plus 5. No i pięknie. Istria jest kalwinistą? W zasadzie protestantami. Skandynawia zrzeknie się prowincji? Nie. Ja was chcę. Ja tu przyszedłem w innych celach. Ja chcę tu uwolnić państwo, które dawno nie było na mapach Europy. Na dawno nie było na mapach świata. To będzie państwo, które musi wreszcie ujrzeć światło dzienne. Będzie to Norwegia, będzie was kuła w dupę, aż wam będzie wam wbijało szpileczki. Będziecie chcieli urosnąć i nie będziecie mieli gdzie, bo jeszcze ich zwasalizuję. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale tak to uczynię. Jesus, nie ten przycisk. To miało być to. To, dokładnie to. Tak. Bym tak sobie jeszcze zabargnął tych prowincji, lecz niestety. Chociaż 75, 103 to nie jest tak dużo.
Czy to się uda? Czy to się uda? Czy Wielka Brytania podpisze ze mną White Peace'a? Nie. Nie podpisze ze mną White Peace'a? Siła militarna... Wasza siła militarna mnie gówno akurat obchodzi. Wasza siła militarna jest w sumie niczym. Powtórzę jeszcze raz. Niczym. W porównaniu ze mną i Francją i z moimi wasalami. No, wasalami, tak akurat moimi wasalami to nie szalejmy, bo oni raz są, raz ich nie ma, raz ich wojska istnieją, raz nie, raz tak samo w sumie jak z moimi wojskami. Raz sobie gdzieś pójdą i zginą, raz sobie pójdą i zwyciężą. No, zazwyczaj giną. Ech, wycofajmy ich już z tej Skandynawii, tak już tam nic więcej nie podbijecie. Teraz będziemy czekać, aż Skandynawia zmięknie i uwolni. Otóż to. Norwegię. Sponsoruj gazetę koszt i daj do śmierci Marię Louise Gonzaga. Zasponsorujemy gazetę. Będziemy mieli tańszą technologię administrację, technologię i tańsze wszystko w sumie. No i Twer zaczął skończyć się oblegać i również oblegamy Danię. Nie Danię, tylko prowincje duńskie. Odwołamy dyplomatę z Nowogrodu, a ciebie wyślemy do Skany. O, tam prawdopodobnie powstaną, będzie tam stacjonował niedługo oddział Skandynawii, więc trzeba go zabić, zamordować. Francjo, masz sojusz z... To jest w sumie wasz... Jest to wasza kolonia. Ma 40 tysięcy żołnierzy. To czemu nie ruszy gdzieś jakiś podbój? Skany. Mamy już kolejne. No dobra, co z wami podpisać pokój? Zgodzicie się? Ile was można prosić o podpisanie pokoju, a wy się zgodzicie? A wy się zgodzicie. Bierzemy wam hajs. Aż tak mi się nie śpieszy w sumie. A i partykuliści wybuchli. Ale tylko tam. Więc w sumie. Hihi. Mam to gdzieś. Norwegio. Długo niepodległym państwem, nie bój się. Jeszcze tylko jedna twierdza i jesteś niepodległym państwem. Czyż ty się nie cieszysz? Gdzie mój debilny dowódca? Tam gdzieś stał sobie. Partykuliści chcą uderzyć. Nie, nie uderzą. Jesteście zbyt cięcy.
Norwegio, no już niedługo powstaniesz. No nie bój się, nie bój się, nie bój się. To musi skończyć stabilność 50%. Czemu mam takiego pecha, że jak mam 50% szans na coś, to zawsze się stanie to gorsze. Co wy chcecie? Jakbyście się zrzekli jeszcze całego wschodu na rzecz Nowogrodu, to byłbym skory przyjąć tą propozycję, lecz niestety teraz to się nie stanie. Lecz stanie się coś, co dawno powinno się stać. Odzyskają niepodległość ci, którzy powinni tą niepodległość odzyskać już dawno. Nie, Finlandia nie odzyska. Już nic z was więcej nie odzyska. Myślimy żądanie. Skandynawia, Skandynawia, uwolnij Norwegię. I tak, otóż Norwegia powstała, a zwasalizować niestety nie mogę. Spokojnie. Przyjdę do was wojskiem. Wtedy będziecie chcieli być moim wasalem. Skandynawia straciła nas na rzecz Norwegii 3, 5, 6, 7, 8 prowincji, 9 może nawet. Mam nadzieję, że to był wasz cios w serce, to był wasz cios, który będzie was bolał, kłuł waszą dupę do końca gry. Mam nadzieję, że zdążę wypowiedzieć wojnę Norwegii, zanim zrobi to. Zanim zrobi to wspaniała Skandynawia. Oczywiście ta wspaniała to była taka mała dygresja. Ochrona handlu Morza Bałtyckiego. Jak tam wygląda nasz handel? Mamy główny, mam tu mamy hajsów jak lodu. To mi się podoba. To mi się bardzo, bardzo podoba. O, płyńcie się do... Co to jest? Do Wenecji. Wenecja, więc płyńcie do Wenecji. By przydało się jeszcze wyrównać naszą linię brzegową z Wenecją. Macie sojusz z Joannitami i Francją. By was jasny chuj strzelił, więc powiem wojnę Joannitom. Joannici, co tu? Sojusz Wenecja. O! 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 W sumie ta Dalmacja aż mi tak do szczęścia nie jest potrzebna. Usuń Jarosława z mapy. Gdzie jesteś, Jarek? Jarek, z kim masz sojusz? Z nikim. Podaj prowincję Racibórz. Nie. Szybko się generacja. O tak. Jarek. Idziemy po Jarka. Damy wojnę. Odbijmy Jarka. No, hop. Idziemy po Jarka. Myślę na dwa oddziały. Dowódca. Trzeba zlokalizować tego osobę dowódca. Tu jesteś. Na ciebie to nie jest trudno znaleźć. Bum. Nie macie. Teraz anulujemy przemarsz Hamburga.
I do Brunszwiku. I również do Czech. Niech tam już mi nie przeszkadzają. Decyzja narodowa Curial de Nobility. Monarchia despotyczna. Absolutna jest od 21 poziomu administracji, więc jeszcze mamy czas. Jarek. No, nie bądź żyła, oddaj prowincję. Skarbnik mój umarł. No by go cholera wzięła. Wydajność produkcji, krajowy poziom niepokojów minus 2. No weźmiemy. W sumie to mi nie jest potrzebny, ale... Czy wojna plus 5. Ajajajajaj. Jarek, jako ty masz... Czy ty masz... Czy ty mi się wydaje, czy ty masz goddę murzyna? Albo przynajmniej małpę? Albo coś takiego. O, moje krzesło zatrzeszczało. Riazań ma generała 5, 6, 1. No tak. Momoku. Aha. Bo wy nie możecie iść tędy, tylko musicie iść tędy, tak? Ale oni mogą iść tędy. Bo... Pytam się, na jakiej podstawie? Wy tu, wy tu, wy tu. Muszę zobaczyć, czy moje armie gdzieś tam czasem nie zostały na jakiejś zagranicznej prowincji. Norwegia, no jesteś piękna jeszcze, żebyś była tak skora i się dała zaanektować. Wasalizować, sorry. Wasalizacja. Wasałowe minus 44, więc w sumie gdyby nie 54 było. Deputacja. Jakie tam gady, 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 gady. Więc przyspieszmy, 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 przyspieszmy. Podbijemy Jarka, a razem z podbiciem Jarka zakończymy nasz odcinek. O, i właśnie sobie zauważyłem, że niedługo urosnę. Znowu urosnę. Nie cieszycie się? Już to widzę ten napis, już widzę ten napis. Rzeczpospolita Polska. Jeszcze powinno być Rzeczpospolita Polska. To byłoby już całkiem cudowne. Umarzyć mogę. Więc, drodzy Nogajowie, dziękujemy wam za współpracę. Było nam naprawdę bardzo, bardzo miło. Byliście wierni, kochani, słodcy i dzięki wam będę musiał nawrócić kolejnych sunnitów na jedyną słuszną wiarę, jaką jest katolicyzm. Więc witamy w Rzeczpospolitej Polskiej obojga narodów oraz w państwie, które toleruje jedyną słuszną religią, jaką jest katolicyzm. Ej, czemu nie mogę was nawrócić? A, bo na cię zapał. Kiedyś was nawrócę. Rzeczpospolita! Otóż nasz napis ciągnie się od Europy po Azję. Jej! Trybuny szaleją, tłum skanduje i tak dalej, i tak dalej. No, dobijcie ich armię, chyba czas najwyższy, żeby sobie polegli.
By se wzięli i se umarli. I pytanie za 500 punktów. Okupant Rosji. Macie wojnę z Osmanami i Jarkent, więc Jarkent znowu urośnie. Hurra! Rosja taka mała, Jarkent taki duży. Osmanowie tacy rozwinięci. Wszystko idzie nie tak, jak powinno. Tolerancja dla plemion plus 3. Okej, macie. Pozycja wojskowa plus 1. Nie. Nope. Nope, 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 nope. Zobaczmy, jak mam nasze wojska. 300 tysięcy limitu. Hola, hola. Hola, hola. Tu mam tak. Nasza armia musi powstać. Ta armia jest jeszcze zbyt mała. Tu was wyślemy 34 tysiące, 111 tysięcy. Taki wielki stak trzyma Imperium Osmańskie w jednym miejscu. Ile procent ginie? 10%? 5% w tym miejscu. Maksymalnie. He, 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 he. Jestem jeszcze ciekawy. Chciałbym zobaczyć bitwę. Bitwa pomiędzy Imperium Osmańskim i... Tadam. Juhu, mamy Jarka po swojej stronie i ludność jest wyczerpana wojną. Nic nam na to nie poradzę. Morale, morale, morale. Wiem, że jesteście niemoralni, no co ja wam poradzę. Jestem dumny z swojego narodu, jestem taki wielki, jestem taki wspaniały. Aż normalnie nie wiem, co powiedzieć. Węgry, czy wy kiedykolwiek się będziecie akceptować moją... Czy wy się w ogóle kiedykolwiek zaakceptujecie? No dobrze, nieważne. Chcę zobaczyć bitwę. Bitwę między Imperium Osmańskim a... Jestem ciekawy, czy można chociaż tutaj zobaczyć morale. Państwo. Informacje, technologie państw, przegląd doradcy najlepszy dowódca obecny. No ten. Bywa. Niestety chyba się nie dowiem. No tu raczej nie jest nigdzie napisane. Troszkę też jest co Osmanowie zacofani mają mniej idei rozwiniętych aż tylko 4. Przepraszam, 4. Za to wy macie skończone 5. I kij wam w oko za to, że jesteście rozwinięci do tego stopnia, że aż wam gardzę. Okej, tak więc z tego odcinka to na ten odcinek to już byłoby chyba w sumie wszystko. Nasze państwo urosło, mamy tam małą państwo, takie tam małe wypustki, lecz zaczniemy aneksję Nowogrodu i będziemy ładnie wlewać się w Rosję.
Tak więc, dziękuję wszystkim za obejrzenie kolejnego mojego odcinka. Po więcej zapraszam oczywiście już jutro. Mam nadzieję, że się zobaczymy. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał i polecajcie go swoim znajomym. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!